Intymność w relacji z narcyzem. Żeby dopełnić obrazu relacji z narcyzem, musicie wiedzieć o specyfice jego zachowań w intymnych relacjach. Zapewne te zachowania wzbudzają w Was niepokój i powodują, że myślicie, że z Wami coś jest nie tak. Nie jest. Narcyz to specyficzny rodzaj, cechuje się wyolbrzymionymi potrzebami i przechwałkami na tym tle. Standardem u narcyzów jest niezliczona ilość kobiet i każda aż piszczy, gdziekolwiek się pojawi. W jego mniemaniu oczywiście. Charakterystyczna jest ostentacyjna fascynacja kobietami i celowe wzbudzanie zazdrości w partnerze. Same zbliżenia są mechaniczne i mają na celu zaspokojenie potrzeb narcyza i absolutnie daleko tu do czułości i bliskości z narcyzem. Typowa jest także manipulacja zbliżeniami. To pole dla narcyza do manewrowania emocjami partnerki i kontrolowania sytuacji. A unikanie zbliżeń to zasianie niepewności w partnerze i umniejszanie jej wartości, bo na intymność z narcyzem trzeba zasłużyć. Pamiętajcie o tym, że schemat myślenia narcyza jest zawsze taki sam. Jestem najlepszy i wszyscy muszą to zobaczyć, ponieważ poczucie bycia uwielbianym i pożądanym przez płeć przeciwną daje mu siłę i pewność siebie. Co się za tym kryje? To, co zwykle, to strach przed porażką, że misternie budowana fasada wspaniałości runie, a to największy koszmar narcyza. Więc lepiej zachować swój wizerunek, niż narazić się na ocenianie niż i porażkę, bo lepiej odrzucić, niż być odrzuconym. Więc nie dajcie się nabrać na sztuczki narcyza w intymnej relacji. To zawsze jest jego gra, jak na każdej innej przestrzeni, do manipulowania tobą.